Siemanko, z tej strony FAPEG100 Omachel. Witam was w moim pierwszym odcinku. Mój pierwszy odcinek z Minecrafta. Powiem wam, że to nie będzie na modach. Znaczy mam takie mini mapki w ogóle. Jedna rzecz mi się włączyła, której nie mogę obczaić. No to wiecie. No to na chwilę wchodzę i się widzimy dopiero, gdy mi się włączy filmik. No to myślę, że poczekacie. No to ciach. Dobra, jestem znowu. Włączył mi się Minecraft i jeszcze chciałbym wam przedstawić moją, która będzie ze mną grała, moją siostrę.
Cześć!
Razem będziemy dzisiaj grali. No to zaczynamy. Włączałem sobie, to jest tutaj dwa filmy. No to tak. I tworzymy sobie. To będzie tak. Minecraft. Sorry. Na modach. No to zaczynajmy. Dobra. Włącza nam się mapka. No i myślę, to będzie taki krótki odcinek. Tam sobie pozbieramy podstawowe materiały. Nie będziemy się za bardzo rozrabiali. Łop, łop, łop. Dobra, jest. Jestem, wszystko mi się... O, owieczki na start. Bardzo fajnie. Tutaj mam, z tego nie będę korzystał, ale choć jakby można to wyłączyć, tylko nie wiem jak. Moda. To może być, nie będziemy korzystali. To tak, jesteśmy na naszej wyspie. Zaczynamy Minecraft na modach. Powiem wam, że pozbieramy wełnę. Gdzie będziemy spali? To będzie taki pierwszy odcinek, tak sobie pozbieramy trochę materiałów, a tak to będziemy sobie normalnie budowali, będziemy sobie domek budowali. Będzie też seria, że będzie pani Wiktoria grała, moja siostra że będzie grała. A weź teraz ty coś powiedz, bo mnie już tu suczy mnie. Dobra, mamy... Czy... Baba wełny.
Mamy owieczki.
Mamy łowieczki. Rockin' darling. Okej, dobra.
Padła.
No. Dobra, i jeszcze.
Jeszcze mamy tam dużo owieczek.
Ale tam więcej nam nie będzie. Trzy nam wystarczy. A przynajmniej, że to nie dała, no to...
Pewnie tak.
O, dała. Zdaje się teraz, by jakie drewno poszukać. No to idziemy szukać brzozek. A wiecie co? O.
Pewnie jest.
Ty patrzcie, ludziska, wioska! Na mapie.
Wioska.
A fajnie, fajnie.
Fajna wioska.
W ogóle mój skin fajny, z peleryną.
Peleryną?
No to dobra, no to ja sobie tu biegnę sobie. Żeby was tu nie onudzać, tam będziemy tam robili, będą też cięciać. U kurczę, cave'a będziemy mieli. Siema panie, panie, co pan?
Zobaczymy, jakie są ładne domy.
Ale nie no, będzie... Pogrzało się.
Kurczę.
A wiecie co, pójdziemy sobie najpierw do Kowala, bo tam... O wy skurwy. Co wam tu się dzieje? O Boże. Siema panie, jak tam u pana? Jak to? A co wy Kowala nie macie? Uuu. Przepraszam ludziska, ale sobie muszę flya użyczyć. No i tak, wchodzimy. Jest! Jest ludziska, mamy to. Jeden diament. Gdzie my to mamy? Ej, czy byście to widzieli? Ej, to był jakiś pancerz. No, coś. Eno. Dupa jedno.
<laughs> Owieczki bijesz.
Co się stało? A no to chyba będziemy już kończyli, nie?
Pewnie tak.
Co się tu piskało, ja? Dobra, no to ludziska. Myślę, że się podobało. Subskrybujcie mój kanał. Teraz pokażę wam się w rogu. Pokażę wam się moja strona, na której zobaczycie wszystkie filmy. No to trzymajcie się. Cześć.